W tym odcinku wracam do tematu korektorów barwy dźwięku, a właściwie do pewnej ich odmiany, jaką są korektory graficzne. Spróbuję opisać Wam, jak działają takie korektory, jakie są ich rodzaje, do czego one służą i nawet jeden taki korektor spróbujemy naprawić. Poza tym chciałbym przy okazji wyrazić swoją opinię dotyczącą przydatności korektorów graficznych w domowym sprzęcie audio. Na pewno wielu z Was wie, czym są korektory graficzne, zwane czasem equalizerami, ale może znajdzie się jeszcze ktoś, kto nie zetknął się z takowym urządzeniem audio, a skoro tak, to wypadałoby jednak na ten temat coś powiedzieć. Otóż korektor graficzny jest to urządzenie będące czymś w rodzaju regulatora barwy dźwięku, ale znacznie bardziej rozbudowanego. Zazwyczaj regulator barwy w przeciętnym wzmacniaczu, jeśli jest, ma dwa zakresy. Można regulować poziom tonów niskich i poziom tonów wysokich, czyli całe pasmo podzielone jest po prostu na dwie części. Czasem się zdarza, że również regulator może zmieniać poziom tonów średnich. Natomiast korektor graficzny ma znacznie większą liczbę zakresów regulacji barwy. Są takie, które mają pasmo podzielone na wiele części, na przykład na 8, 10 czy nawet jeszcze więcej. Posiada on zestaw filtrów, dzięki którym można regulować określoną liczbę pasm częstotliwości w sygnale audio. Ponieważ zazwyczaj regulatory mają postać suwaków, no to położenie regulatorów wizualnie ma przyjmować postać charakterystyki przenoszenia, stąd nazwa korektor graficzny. Trzeba jeszcze dodać, że są korektory tego typu, których reguluje się charakterystykę w obu kanałach jednocześnie lub robi się to osobno dla kanałów lewego i prawego. No jeśli korektor jest oczywiście stereofoniczny, bo bywają też korektory tego typu monofoniczne. Equalizery są dziś też spotykane w dwóch odmianach, jeśli można tak powiedzieć, czyli jako urządzenia niezależne oraz są też korektory wbudowane w urządzenia, będące ich funkcjonalną częścią, no na przykład jako aplikacja do systemu Windows lub w smartfonie. Można też znaleźć inny podział, są takie, które działają w sposób w pełni analogowy oraz korektory equalizery cyfrowe, gdzie korekcja dźwięku przebiega całkowicie w domenie cyfrowej. Jednak we wszystkich odmianach ogólnie funkcje są podobne. Chodzi o to, aby móc sterować barwą dźwięku w kilku lub kilkunastu pasmach o różnej szerokości. No i chyba takie wyjaśnienie wystarczy. No tłumaczenie tłumaczeniem, ale nie ma to jak zaprezentować coś w praktyce. Tutaj mam equalizer, taki typowy starszego typu, Technics model SH-8055. No jest to urządzenie, w którym tor audio, jego korekcja jest zrealizowana całkowicie analogowo. Ma on, jak widać, regulowane osobno oba kanały, czyli można przeprowadzić korekcję osobno w lewym i w prawym kanale. Liczba suwaków w każdym kanale wynosi 12. Jest to dosyć nietypowa liczba, bo zazwyczaj na przykład w profesjonalnych zastosowaniach liczba suwaków powinna wynosić 10 dla equalizera tak zwanego oktawowego, 15 dla EQ 2/3 oktawy i 27 do 31 suwaków w każdym kanale dla tak zwanego EQ tercjowego. No tutaj mamy 12, więc jest to coś pośredniego. Najniższa częstotliwość wynosi 25 Hz, najwyższa 16 kHz. Oprócz tych suwaków do regulacji barwy mamy również wyświetlacz, coś w rodzaju analizatora widma, który pokazuje nam 12 słupków poziomu sygnału, plus dodatkowo taki jakby 13 określający ogólny poziom sygnału. Oczywiście wyświetlacz jest jeden, możemy obserwować na nim lewy kanał lub prawy, lub oba na raz, czyli sumę właściwie obu. Oprócz tego jest suwak, którym możemy sobie regulować wskazania wyświetlacza, czyli dopasować jak gdyby poziom wskazań do tego, co słyszymy. Oraz kilka innych przycisków, do których jeszcze wrócimy. No same suwaki, jak widzicie, są podświetlone, co ułatwia obserwację ich położenia. Oprócz tego, gdy wyłączymy korekcję, no to te suwaki gasną, właściwie te podświetlenia gasną. No nie będę opisywał na razie szczegółowo tego urządzenia, bo jeszcze do niego wrócimy w tym odcinku, a na razie zastanówmy się, po co w ogóle buduje się takie korektory i do czego można je wykorzystać. Korektory graficzne wywodzą się w prostej linii z techniki nagłośnieniowej. Nie na darmo otrzymały one nazwę equalizerów, bo miały służyć głównie do wyrównywania charakterystyki częstotliwościowej torów audio. Najbardziej chyba przydatne były one w systemach monitorowych na scenie, czyli przy obsłudze tzw. odsłuchów dla muzyków. Kto nie wie, czym jest system monitorowy, na pewno kojarzy takie trójkątne głośniki stawiane przed mikrofonami dla wokalistów oraz nieco większe zestawy np. do perkusji. Ponieważ systemy monitorowe były narażone często na tzw. sprzężenia akustyczne, no bo bliskość głośników i mikrofonów temu sprzyjała, używano często korekcji częstotliwościowej, aby właśnie wyeliminować z toru audio częstotliwości, które najbardziej powodowały ten feedback. I tutaj bardzo przydawały się właśnie korektory graficzne, umieszczane w każdym torze monitorowym. Również w głównym systemie nagłośnienia dla widzów stosowano przez długie lata korekcję przy pomocy analogowych equalizerów, na przykład aby skorygować nieco akustykę sali, czy również nieco ograniczyć groźbę sprzężeń akustycznych. Korektory graficzne miały wiele zalet, ale miały także sporo wad. Główną ich przypadłością było to, że kiedy regulowaliśmy jakąś częstotliwość, na przykład wycinając ją mocno, opuszczając suwak w dół, no powodowaliśmy też tłumienie częstotliwości sąsiednich. Produkowano zatem equalizery, które miały dużą dobroć poszczególnych filtrów, co ograniczało tę wadę, ale w takim przypadku cięcia były jeszcze głębsze, musiały być jeszcze głębsze, co powodowało problemy z fazą sygnału. Pamiętajmy, że mówię tutaj o korektorach pracujących jako w pełni analogowe, zatem trzeba było pogodzić się z tymi wadami. Były też korektory tego typu najwyższej klasy, do takich należał na przykład equalizer firmy Klark Teknik, model DN360, który miał filtry typu proporcjonalnego. Działały one w ten sposób, że im więcej cięliśmy jakąś częstotliwość, tym dobroć filtra rosła, czyli mniej oddziaływał on na sąsiednie częstotliwości. Pamiętam, że pracowałem wiele razy z tym wspaniałym korektorem na scenie i z przodu.
No i nie miał on sobie równych wśród analogowych braci. Zauważmy, że korektory graficzne w sprzęcie profesjonalnym używane były głównie do wycinania zbędnych częstotliwości, natomiast rzadko się je podbijało. Czasem robiło się to delikatnie, na przykład w zakresie niskich częstotliwości, aby dodać potęgi brzmienia, ale nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek podbijał jakoś znacznie częstotliwości środkowe. Potem oczywiście pojawiła się technika cyfrowa, która zmieniła prawie wszystko w dziedzinie regulacji częstotliwościowej, ale nawet dziś w dużych systemach niektórzy realizatorzy używają korektora DN360 firmy Klark Teknik. Korektory graficzne pojawiły się także w domowym sprzęcie audio i wydawało się, że mogą być one swoistym panaceum na wszelkie przypadłości i niedoskonałości naszego domowego sprzętu. No bo przecież stwarzały one możliwości korygowania wielu częstotliwości, wielu pasm, a co za tym idzie, możliwość dowolnego w zasadzie kształtowania brzmienia. Jeśli na przykład nasze kolumny miały spore niedobory w zakresie basu czy niskich częstotliwości, no to wydawało się, że wystarczy to skorygować equalizerem, podbić zakresy basowe w korektorze i problem z głowy. To samo na przykład z górą pasma. Szybko jednak okazało się, że ta prosta metoda nie zawsze się sprawdza, a raczej sprawdza się słabo. Dlaczego? Otóż kiedy nasze kolumny były marnej jakości i miały problemy z odtwarzaniem niskich częstotliwości, no to po wzmocnieniu tego zakresu korektorem graficznym, no rezultat mógł być raczej mizerny, no bo jeśli kolumny nie odtwarzają niskich basów, to kiedy podbijemy ten zakres, to nadal ich nie usłyszymy, za to je zobaczymy jako trzepotanie membran głośników. Oczywiście jeśli wystarczy na to mocy wzmacniacza, no bo inaczej usłyszymy harczenie i pierdzenie zamiast basów. No a jeśli nasz system ma problemy z odtwarzaniem góry pasma, to jej podbijanie korektorem też niewiele da, bo jak czegoś nie ma, to nie da się tego wzmocnić. No i raczej usłyszymy więcej szumów, niż polepszymy sobie w ten sposób dźwięk, nie wspominając o groźbie spalenia sobie głośników wysokotonowych. Okazało się zatem, że po pierwszych zachwytach możliwościami korektorów graficznych przyszła refleksja, że chyba można znaleźć lepsze metody na poprawę brzmienia niż robienie tego przy pomocy suwaków korektora graficznego. Czy zatem można powiedzieć, że korektor graficzny jest całkiem nieprzydatny w domowych warunkach? No nie do końca, jak się przekonamy, o tym pogadamy sobie później, a na razie wróćmy do naszego Technicsa, no bo nie jest on do końca sprawny. Ten egzemplarz korektora Technicsa otrzymałem od jednego z moich widzów do naprawy, bo podobno w czasie jego użytkowania zdarzały się zaniki dźwięku. Mówię podobno, bo mam go już u siebie dosyć długo, no i jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło to. No oczywiście nie mam powodu, aby nie wierzyć właścicielowi, raczej podejrzewam tutaj tak zwaną złośliwość rzeczy martwych. No pewną wskazówką może być to, że wraz z zanikami dźwięku gasło na moment podświetlenie suwaków, tak twierdził właściciel. To może nam pomóc w diagnozie, zatem zajrzyjmy sobie do schematu naszego korektora, aby sprawdzić, czy rzeczywiście może być to jakoś ze sobą powiązane, to znaczy zanikanie dźwięku z przygasaniem podświetlenia. Podświetlenie tych suwaków realizuje łańcuch diod świecących, diod LEDów połączonych szeregowo, a w zasadzie są to dwa takie łańcuchy, tu jest jeden, tu jest drugi. No i zasilane są one z napięcia minus 27 V, które wytwarzane jest w zasilaczu, w bardzo prostym obwodzie złożonym z jednej diody i elektrolitu. Napięcie to jest potrzebne także do zasilania wyświetlacza fluorescencyjnego. No dobrze, ale co ma to napięcie wspólnego z torem audio? No w zasadzie nic, ale skoro mamy zaniki dźwięku, to można założyć, że mamy problem w zasilaczu, no bo diody na suwakach są widocznym znakiem tego i można założyć, że wraz z nim mogą zanikać chwilowo też inne napięcia z powodów na przykład, nie wiem, zimnych lutów lub uszkodzonych lutów. No warto będzie zatem zajrzeć do układów zasilania naszego korektora, ale to trochę później, a na razie skoro jeszcze działa, no to chciałbym Wam pokazać pewną ciekawą funkcję, jaką oferuje to urządzenie. W instrukcji serwisowej korektora można znaleźć rozdział, który opisuje pomiary audio w czasie rzeczywistym przy pomocy wyświetlacza z analizatorem od naszego korektora oraz dodatkowego mikrofonu. Taka, powiedzmy, półautomatyczna procedura ma pozwalać na wyrównanie charakterystyki częstotliwościowej całego naszego systemu audio, nawet wraz z pomieszczeniem odsłuchowym, no i zapowiada się nieźle, prawda? Jak to się powinno robić? Otóż do naszego korektora potrzebnym jeszcze jest wzmacniacz z kolumnami, który do niego podłączamy, czyli jakby nasz system, który słuchamy, uzupełniamy tym właśnie korektorem. W miejscu odsłuchu stawiamy mikrofon. No w instrukcji serwisowej jest napisane, że powinien to być mikrofon RP3800E firmy Technics, no, który trzeba osobno dokupić, nie ma go w wyposażeniu podstawowym korektora. No i mikrofon podłączamy do gniazda z przodu urządzenia. Suwaki korektora ustawiamy w położeniach zerowych, następnie wciskamy przycisk generatora szumu różowego. Korektor ma wbudowany generator szumu różowego i kieruje ten szum na wyjście. Powinniśmy go usłyszeć tam. Ustawiamy odpowiednio poziomy i obserwujemy wyświetlacz. I teraz regulując suwakami korektora odpowiednio w kanale lewym i prawym, doprowadzamy do tego, aby wszystkie słupki częstotliwości były równe, wyrównane. I w ten oto sposób powinniśmy osiągnąć płaską charakterystykę przenoszenia naszego całego systemu audio, no włączając w to kolumny i parametry pomieszczenia. Oczywiście od tej pory nasz korektor musi pozostać ze swoimi ustawieniami już na stałe jako część systemu. Postanowiłem w praktyce przeprowadzić takie właśnie pomiary, takie jak były w instrukcji serwisowej. No ale oczywiście nie mam tego mikrofonu oryginalnego Technicsa RP3800, ale mam taki oto mikrofon, czyli dobry mikrofon pomiarowy. No i musiałem niestety użyć Focusrite'a, karty dźwiękowej jako preampu mikrofonowego, no bo tutaj potrzebujemy fantomu, to jest mikrofon pomiarowy pojemnościowy. Ponieważ ten Focusrite ma dosyć płaską charakterystykę, więc ona tutaj nie wpłynie na nasze pomiary. Postanowiłem te pomiary przeprowadzić tylko w jednym kanale, czyli mam jedną kolumnę, przed nią mam mikrofon i tutaj regulujemy, mam odkręcony tylko jeden kanał we wzmacniaczu i będziemy regulować tylko tymi 12 suwakami. Dla uproszczenia, na razie oczywiście wyrównujemy na początek tutaj wszystkie suwaki i ten sygnał trzeba dać dosyć głośno, żeby ten szum różowy przykrył wszystkie zakłócenia pomieszczenia, szumy pomieszczenia, tak po prostu będzie bardziej wiarygodnie. No kiedy jest cisza, to tutaj też te słupki powinny być, zobaczcie, jak nic nie będę mówił, no to nie widać żadnego słupka. Tak powinno to wyglądać. Także puszczamy sobie na początek z zerową korekcją, puszczamy szum różowy i zobaczymy, jak to wygląda. Włączamy szum różowy.
No i co możemy zobaczyć? No po pierwsze od razu widać, że bardzo wywalony jest ten słupek od częstotliwości 63 Hz. To nawet słychać, nie wiem, czy u Was to słychać. Taki grzmot, powiedzmy, który tutaj jest i również częstotliwości około 1 kHz, 1 kHz i 2 kHz są za wysoko. Także możemy sobie spróbować to zneutralizować. No zobaczmy. Natomiast częstotliwość 4 kHz jest bardzo w dole. No niestety tutaj wpływa, jedne suwaki wpływają na drugie, no ale można to jakoś powiedzmy tam wyrównać w miarę. Cały czas tutaj mam niedobory 4 kHz i tutaj jak wycięliśmy 63, no to w ogóle nie ma dołu. Wyłączmy to na chwilę. No i teraz teoretycznie, kiedy to wyrównamy, to powinniśmy w drugim kanale przeprowadzić podobny pomiar i zostawić ten korektor z takimi ustawieniami w naszym torze audio do codziennego słuchania. No ja niestety próbowałem tego słuchać po takiej korekcji, no i muszę powiedzieć, że niestety za dużo było góry, czyli te korekcje przyniosły taki rezultat, że jest bardzo dużo góry, mało dołu. Być może jest to spowodowane tym, że mamy właśnie ten mikrofon, a być może ten Technics również ma charakterystykę wyrównaną w stosunku do tego, co tutaj widzimy na wyświetlaczu, nie wiem. No za bardzo to do takiego <laughs> normalnego użytku codziennego się nie nadaje, takie słuchać z takimi połamańcami na korektorze. Natomiast taki pomiar moim zdaniem jest dosyć ciekawy, jeśli chodzi o to, że możemy się zorientować tak na żywym organizmie, z jakimi częstotliwościami mamy problem. Tutaj, jak widzicie, bardzo szybko się okazało, że te kolumny lub pomieszczenie, ale raczej kolumny, mają bardzo wywalony ten właśnie częstotliwość 63 Hz około i również za duży poziom moim zdaniem jest w około 1 kHz. I to słychać. No i kiedy konstruujemy sobie na przykład kolumny głośnikowe, to taki szybki pomiar może nam uzmysłowić, w jakim jesteśmy miejscu, z jakim mamy problemy, z jakimi częstotliwościami, bo to nie zawsze na ucho się tak szybko da określić, lub też, że mamy problemy z pomieszczeniem odsłuchowym. I taki pomiar również może nam łatwo pokazać, gdzie powinniśmy, z czym powinniśmy walczyć. Ale w praktyce moim zdaniem do takiego używania, tak jak to tam zalecają w instrukcji serwisowej, to jest tylko ciekawostka. Rozebrałem trochę nasz equalizer, w zasadzie nie trochę, tylko wszystko, co się dało. No to dobrze, bo przy okazji okazało się, że zobaczcie, jakie to wszystko jest brudne i ukurzone, jakie tu są pokłady takiego już nawet nie kurzu, tylko takiego jakiegoś, zwłaszcza tutaj pod suwakami. To wszystko oczywiście wyczyścimy, no przy okazji wyjaśniło się, dlaczego ten wyświetlacz tak słabo świecił, bo ja już podejrzewałem, że on jest po prostu zużyty, ale Jak widzicie, tutaj mamy dosyć dużą warstwę kurzu i to wszystko mam nadzieję, że się będzie dało wyczyścić. Rozebrałem to głównie po to, żeby się dostać do tej części tutaj, do części zasilacza, żeby sprawdzić głównie połączenia, bo ja podejrzewam, że tutaj jest coś, jakiś problem z połączeniem którymś. No i być może właśnie tutaj w zasilaczu. Niestety zasilacz znajduje się na płycie głównej. Żeby się dostać do spodu, do lutów, to musimy wyciągnąć transformator, ten tutaj przełącznik napięć i odkręcić tylną ściankę i ściankę przednią i razem być może z przednią ścianką uda się to odchylić do przodu i dostać się do lutów tutaj w tej okolicy. Przy okazji tutaj na płytce wyświetlacza też można by parę rzeczy sprawdzić, czy nie ma jakichś pękniętych lutów. No i w ten sposób być może uda się naprawić tą usterkę, która tak naprawdę u mnie nie wystąpiła, no ale u właściciela występowała. Udało mi się rozebrać jakoś ten equalizer i dostać się do spodniej części płytki drukowanej. No i dosyć dobrze ona wygląda, ale widać tutaj, zobaczcie, w tym i w tym miejscu widać, że już było lutowane coś. I tutaj również widać takie zaciemnienie obszaru, bo tutaj jakbyście zobaczyli, to tutaj są, spróbuję to odwrócić, tutaj mamy trzy stabilizatory napięcia. Dalej jakbyśmy zobaczyli płytę górną, to widać tutaj mocne takie zaciemnienie, co świadczy o tym, że w tym rejonie była dosyć wysoka temperatura. I moje podejrzenie jest takie, że kiedy jest ciepło i ten equalizer pracuje długo, to ten stabilizator lub któryś z tych, ale ten podejrzewam najbardziej, tak mocno się grzeje, że po prostu się chwilami wyłącza. Pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to wymienię ten radiator na trochę większy i też przykręcę coś tutaj, żeby było chłodzenie. No i oprócz tego oczywiście poprawię tam te luty jeszcze raz. No i mam nadzieję, że to pomoże. A wszystkie przyciski i te nakładki na suwaki, które też są, jak zobaczcie, jakie są brudne, wrzucamy sobie do myjki ultradźwiękowej i niech się myją. Tak wyglądają radiatory. Tutaj założyłem nieco większy radiator na ten stabilizator, a tutaj te mniejsze na tranzystory, bo to są jednak tranzystory mocy, to nie są stabilizatory. Jeszcze mam zamiar wymienić te dwa elektrolity, bo one tu są w pobliżu i te z tyłu być może też, które no, mogą być narażone na duże temperatury, także sprawdzimy sobie jeszcze te dwa kondensatory i składamy equalizer z powrotem. Na koniec obiecane kilka słów na temat przydatności korektora graficznego w domowym sprzęcie audio. Jeśli chodzi o korektory analogowe, na przykład taki jak ten nasz Technics, no to definitywnie nie chciałbym go widzieć nawet z daleka w swoim domowym sprzęcie, no po prostu nie widzę dla niego zastosowania. To nie znaczy, że zupełnie przekreślam używanie korektora graficznego w domu. Może być on przydatny w pewnych okolicznościach, ale tylko taki wbudowany na przykład do streamera w postaci aplikacji działający w domenie cyfrowej jako procesor DSP. Taka korekcja nie degraduje dźwięku, a czasem warto nieco poprawić na przykład parametry akustyczne pomieszczenia, w którym słuchamy muzyki. Niewielkie decybelowe podcięcia niektórych częstotliwości mogą mieć wręcz magiczne działanie, no i naprawdę mogą polepszyć odsłuch. Współczesne urządzenia audio mają często wbudowany jakiś rodzaj korektora cyfrowego, czasem nawet może to być korektor parametryczny obok graficznego. No i używanie czegoś takiego w sposób świadomy i przemyślany nie uważam za błąd, wręcz przeciwnie. Natomiast klasyczne, analogowe korektory, takie jak ten na przykład, moim zdaniem mogą być tylko ozdobą, nie za bardzo nadają się do codziennego użytku, bo pomijając pokusy głębokich korekcji dźwięku w celu osiągnięcia takiego brzmienia, jakie lubimy, mówiąc krótko, degradują one jednak jakość dźwięku. Pamiętajmy, że jakość odsłuchu jest taka, jaka jest jakość najgorszego ogniwa w naszym systemie audio. I na tym chyba zakończę. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.